Monika, mogę cię tutaj prosić?
No, co tam?
Chciałbym z tobą poważnie porozmawiać.
O czym?
Siadaj. <clears throat> Nie wiem, czy pamiętasz, ale zbliża się pierwsza rocznica naszego ślubu. Czyli nasza dwunasta okrągła miesięcznica.
A, nie lubię tego słowa.
Którego ślub?
Nie miesięcznica.
Dlaczego?
Nie wiem, bo brzmi jak jakaś robacznica. Bo co?
Albo bardzo obfita miesiączka. Zgoda. No ale to słowo nie jest do lubienia. Ono po prostu jest. Kiedyś zniknie, tak jak nasz prezes, ale póki co funkcjonuje. Niestety razem z nimi skłóca ludzi. Mniejsza o to. I właśnie z okazji naszej miesięcznicy przygotowałem dla ciebie po pierwsze specjalną kolację. Częstuj się prosto z naszego ogrodu, zresztą sama to wczoraj rwałaś. Po drugie, mam dla ciebie specjalny prezent.
Prezent? Co to jest?
A zgadnij.
No nie wiem. Biżuteria.
Proszę cię. W tych czasach biżuteria na złoto czeka się w mennicy dwadzieścia pięć tygodni. Zimno.
No to nie wiem. Papier toaletowy.
Przydałby się. Cieplej, ale to nie to.
Maseczka na twarz.
Proszę cię. W szpitalach tego nie mają, ty chcesz to na prezent?
Jezu, no to co to jest?
Nie zgadniesz. Z okazji naszej rocznicy spisałem tutaj sto uwag do ciebie.
Jakich uwag?
Co masz w sobie poprawić?
No chyba żartujesz.
Monika, to nie jest czas na żart. To jest zły czas na żart. Za to jest to znakomity czas na porządki w domu. Na naprawę relacji międzyludzkich. Na naprawę samego siebie. Halo? No cześć, tata.
Rozmawiasz z tatą?
Tak.
Pozdrów go ode mnie.
O, tata, poczekaj. E, żona cię pozdrawia. Nie, nie, Danusia to jest e, teściowa, to mama Moniki, to jest Monika, moja żona, Monika. No, to Monika cię właśnie, właśnie cię pozdrawia, no. E, no i co tam, co tam, co tam, jak się macie? Jak się macie, pytam! To ścisz telewizor!
Telewizor mają włączony znowu?
Ścisz telewizor! Tak, na cały regulator. I to, i to cały czas ten jeden kanał. I tak się oboje trują. Ale czasem to mam wrażenie, że to jest centrum propagandy u nich. Halo? No. No i co tam słychać? Już lepiej, tak, co tam słychać?
Mhm. Mamy ministra zdrowia, którego nam zazdrości cały świat. No to, ale ja nie pytam, co w telewizji słychać, tylko co w życiu słychać, normalnym, zwykłym, no, u was. Yy, siedzicie w domu? No, a mama? Gdzie jest mama?
Gdzie jest mama?
Gdzie poszła? Na działkę. A po co na działkę poszła teraz? Koty nakarmić. Ale sama poszła? W, w cztery poszły. No to pięknie. A tego, chodzicie do kościoła? No to chociaż tyle dobrego. Aha. A. Tata wczoraj poszedł, yy, bo była rocznica śmierci jakiegoś wieśka, to wyjątkowo poszedł. No to nie chodź na takie rzeczy, no. A tego, nie wiem, ręce myjecie? Dobrze. No to jedna dobra rzecz, że chociaż może lu- ludzie nauczą się myć ręce.
Dobrze by było, żeby się też nauczyli myć pachy. To znaczy...
O, dobrze, Monika mówi.
Ale nie twoi rodzice, tylko w ogóle ludzie, no.
No, dobrze. Monika mówi, żona, yy, żeby jeszcze ludzie pachę myli, to by się dobrze, dobrze z- zrobiło. Halo? Halo? Tato, halo?
Nie ma zasięgu?
Brak sieci, co za wiocha. Ty patrz. Malinowski. Ludzie żrą ryż, a Malinowski sobie nowego Mercedesa kupił. Nie wiesz, czym on się zajmuje w ogóle?
No ryż sprzedaje. No to pokaż.
Co pokaż?
O, dawno tego nie widziałam.
Teraz chcesz to zobaczyć o tej godzinie seks?
Jaki seks? Pokaż, jak myjesz ręce.
A. Jak to jak myję ręce? Normalnie, rękami.
Jest epidemia, chcę zobaczyć, jak to robisz.
Proszę bardzo. Do mycia rąk używam zazwyczaj łazienki, potrzebne są ręce. Przydaje się również mydło oraz ciepła woda. Myję ręce, szorując ją jedną o drugą. Proszę bardzo. Sklapuję wodę i wycieram w ręcznik. To do...
I już?
A co jeszcze?
Po pierwsze, ten ręcznik idzie do prania.
Dlaczego?
No bo wytarłeś w niego brudne ręce.
Jakie brudne? Przecież myłem ręce na twoich oczach.
To nie było mycie.
A co to było?
Przetarcie.
Jakie przetarcie?
Mycie nie może trwać tak krótko.
A ile powinno trwać?
No dłużej. No, przynajmniej tyle, co refren piosenki Bajmu.
Jakiej piosenki?
Jezu, odsuń się. Jesteś sterem, no. Bierzesz to, jedziesz z koksem. Jesteś sterem, białym żołnierzem. Nosisz spodnie, więc walcz. Jesteś żaglem, szalonym wiatrem. Twoja siła to skarb. No, bierzesz to. No, masz umyte ręce. A najlepiej dwa razy, tak? I masz pewność. Dajesz. No za śpiewaniem.
Co?
No za śpiewaniem śpiewaj.
Będę to śpiewał?
No a jak? No jedziesz z koksem, dajesz.
Jest. Jesteś serem biały.
Stop, stop, stop. Jakim serem? Tam jest sterem. Jesteś sterem.
A nie serem? Wydawało mi się, że serem właśnie.
Jakim serem? Żółtym? A może twarogiem?
Nie no, ser w sensie angielski tytuł, że jesteś kapitanem statku tego, gdzie jesteś białym żołnierzem, żeglarzem.
Tam jest ster. Sterem.
Ale jakie to ma znaczenie?
Tak jest w oryginale.
A jakie to ma znaczenie dla długości piosenki? Przecież ser i ster mają tyle samo sylab.
Beata śpiewa sterem, ty też śpiewaj sterem.
Beata śpiewa. Jesteś, jesteś sterem, białym żołnierzem, nosisz spodnie, więc walcz. Jesteś...
Stop, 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 stop. Było nieczysto. Jeszcze raz, jeszcze raz.
Jak nie czysto, przecież myłem ręce. Ręce są czyste, piosenka też musi być czysta.
Dobrze, to zaśpiewaj teraz czysto już bez mycia.
Jesteś...
Sterem.
Jesteś sterem, białym żołnierzem, nosisz spodnie, więc... Milcz.
Walcz, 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 walcz.
Walcz! Dlatego usiądź wygodnie, bo chwilę to potrwa. <clears throat>
Ale dlaczego mi nie nalejesz?
To jest alkohol.
No, więc dlaczego mi nie nalejesz?
A ty prowadzisz dzisiaj samochód.
A niby gdzie mam jechać?
Do sklepu.
A dlaczego ja mam jechać, a nie ty?
Ja? No to jest dopiero żart. Proszę cię. Przecież ten wirus tylko czeka na takich jak ja.
No, czyli jakich?
On jest bardzo przebiegły. Najpierw chce wybić inteligencję twórców, elitę narodu, potem się dobierze do takich jak, do takich jak wy, prawda? Więc znajdź, znajdź swoje miejsce w szeregu. I skup się. Usiądź jak człowiek, wyprostuj się, bo powtarzam, parę <clears throat> chwil to potrwa. Nic nie jesz? Potem zjesz. Uwaga. Uwaga numer jeden. Łazienka.
Jak wyciera, bierzesz kąpiel, zawsze wycieraj po sobie ten szklany parawan, tę szklaną szybę między wanną a resztą łazienki, bo zostają po niej na, na tej szybie takie, takie krople białe, ohydne, zaschnięte.
No jakoś nie widziałam, żebyś ty to wycierał kiedykolwiek.
No bo ja się kąpię przed tobą, tak? To po co mam to wycierać, jak ty i tak to zachlapiesz? Głupiego robota. Czyli twoja, Monika. Czyli twoja. Uwaga numer dwa.
Stop! Ja też mam dla ciebie prezent. Sto uwag ode mnie.